Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Słodkowska. Znajdujemy się w centralnej sterylizatorni w szpitalu Swissmed. Nasza sterylizatornia jest jednostką wyposażoną w nowoczesny sprzęt, na którym pracuje wykwalifikowany zespół techników sterylizacji medycznej. Sterylizatornia podzielona jest na trzy strefy. Strefa brudna, gdzie przyjmowane są narzędzia z bloku operacyjnego i oddziałów szpitalnych. W tej strefie narzędzia poddawane są wstępnej dezynfekcji w myjce ultradźwiękowej i następnie myte w myjni dezynfektorze. Strefa czysta. Narzędzia są weryfikowane pod względem ilościowym i jakościowym. Następnie pakowane, oznaczone etykietą, na której znajduje się nazwa zestawu lub narzędzi, data sterylizacji i data ważności oraz kod naszej jednostki. Przygotowany sprzęt poddajemy sterylizacji w autoklawie. Podstawą kontroli procesów sterylizacji jest monitorowanie parametrów krytycznych całego procesu, a także zastosowanie odpowiednich wskaźników. Strona sterylna. Po zakończeniu procesu sterylizacji cały wsad zwolniony jest po kontroli fizycznej, chemicznej i biologicznej. Następnie narzędzia trafiają na blok lub do przychodni. Cała dekontaminacja sprzętu monitorowana jest przez system MEDOC, który pozwala między innymi na śledzenie sprzętu na każdym etapie cyklu. Kończąc, chciałam zaprosić do współpracy z nami podmioty zewnętrzne. Więcej informacji na ten temat znajdziecie Państwo na naszej stronie w zakładce Sterylizatornia. Dziękuję.